No dobra, ale jak ją zauważą? Podobno oni są wszędzie. Wiem i dlatego damy jej kaptur. Oczywiście, Iza, chyba nie muszę mówić, że musisz unikać ludzi, grup i tak dalej. I najlepiej cały czas chodzić w kapturze. No znaczy, jeżeli już będziemy tam u Huntera w domu, to nie, ale jak wychodzisz, no. Jak dla mnie to nie problem, że ukryję się przed całym światem. Nie martw się, to tylko na jakiś czas. Hej. To konieczne? Niestety, konieczne. Przykro mi, ale musi być bezpieczna. No tak. Dobrze. <clears throat> Kiedy wstaliście? Pół godziny temu. A może nawet i godzinę. Nie wiem, jakoś mi czas szybko ucieka. W każdym razie już wszyscy zdążyli zjeść. Więc teraz i ty coś zjedz. Dobrze, zjem i możemy ruszać. Smacznego.
Opóźniony pociąg TLK nadjechał do stacji głównej przez stacje Krzyż, Wrzesin, Pióro, Wschodniej, Poznań Olimpijskiej. Stoi na torze przy peronie szóstym. Planowany odjazd pociągu o 10:15. Pociąg odjedzie z opóźnieniem 45 minut.
Oto i reszta. Siemanko, nareszcie, ile można czekać? Tak, też się cieszymy. Są tylko dwa miejsca wolne. Niestety musieliśmy dwa przedziały zająć. W tym siedzimy my, a w drugim Warian, Black, Nicole i Jordan. Tam są jeszcze dwa miejsca, jak i tutaj wolne. Więc zdecydujcie się, kto tutaj siada, a kto tam. No to Roza?
Wy usiądźcie tutaj, ja z Izą pójdziemy do tamtych. No dobrze, to tak zrobimy.
Pociąg TLK odjeżdża. Prosimy zachowywać ostrożność i nie zbliżać się do peronu szóstego. Pociąg KL nadjedzie do stacji głównej ze stacji Olikłej, Długiej, Gotowej, Krótkiej, Centralnej, Wschodniej, Okręckiej, Poznańskiej, Olimpijskiej. Pociąg nadjedzie z opóźnieniem 25 minut. Przepraszamy za opóźnienia i życzymy miłego dnia. Prosimy nie zbliżać się do peronu szóstego i zachować ostrożność.
Ile jeszcze? No, z 6 godzin. Jezu! Nie jęcz, bo cię wywalę przez okno. Och, przepraszam, że się nudzę. Pograjmy w coś. Co proponujesz? Mam Uno, Chińczyka, butelka też się znajdzie. Mi obojętnie. Albo możemy sobie też coś opowiadać, na przykład jakie mamy plany w życiu, co planujemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobra. To ty, Billy, pierwszy. Billy. Billy. Billy! Co? A ty co w tym telefonie, hmm? Zastanawiam się, co odpisać Hunterowi. Dawaj to. O Boże, wy się znowu kłócicie? O co tym razem? A to mu pierdołę. Jak ty go znosisz? Ciągłe kłótnie. Wy się jednego dnia kłócicie, a drugiego się kochacie. No widzisz, Hunter po prostu ma ciężki charakter. Ale jest kochany. Musisz po prostu uważać, czego nie mówić, jak dobierasz słowa, ale naprawdę kochany jest. Oj, trzeba będzie uważać.
Zaraz wracam. I proszę, pogodzeni. Co? Jak ty? Macie swoje sposoby. Roza? Co tak patrzysz? Oglądam się po prostu za Jackiem. Zaczyna mnie denerwować, że często dzwoni mu telefon. A kiedy próbuję zobaczyć kto, czasami zasłania ręką. I nie widzę, kto tam jest. Może po prostu jakieś sprawy, jakaś, nie wiem, ktoś, kto nam pomaga w gangu. Wszystko by było dobrze, Sebastian, gdyby nie to, że ja o wszystkich sprawach waszych w gangu wiem. Wiem, co i kto jest do czego. Sam osobiście Jack mi wszystkich przedstawił, nawet numery podał. A tylko ten jeden numer. Widziałam tylko początek numeru 6, 3 i dalej. Nie wiem czemu. Boję się, że to będzie to najgorsze, ale... Porozmawiaj z nim o tym. Mam zamiar, ale jak przyjdzie. <clears throat> Okej, to w co gramy? Już jestem. Już wszyscy pozasypiali? Ej, słowiaki. Odwrócisz się do mnie przodem? A z kim rozmawiałeś? Słuchaj, kiedyś ci rozopowiem. No tak, jak zwykle. Teraz się obrazisz? Roza, proszę, nie obrażaj się, ja... Naprawdę ci kiedyś powiem, zaufaj mi, proszę. Już nawet nie wiem, czy mogę ci ufać, wiesz? Ciemno. Czyli Hunter śpi. Wejdźcie, ja zapalę tylko światło. Ale tu zajebiście. Ło. Dobra, chodźcie. <laughs> Pozwalam.
Iza już weszła, prawda? Ach, tak, na szczęście. Okej, a więc witam Was w nowym domu. Więc tak, może w skrócie opowiem Wam trochę o domu. No tutaj jest taki jakby przedkorytarz, tutaj zostawiacie buty, kurtki, typy i tyle. No chyba że ktoś chce zabrać do siebie, ale niepotrzebnie by nanosił czegoś tam. <clears throat> Za tymi drzwiami jest kuchnia, że tak powiem, połączona z salonem, trochę z salonem. Znaczy, jest ściana pomiędzy kuchnią a salonem, ale nie ma drzwi, więc tak połączona. Obok kuchni jest jeden pokój, w którym zamieszka, za chwilę powiem kto. A potem są schody na górę, gdzie będziemy mieszkać my, w sensie reszta. Również tam jest pokój Huntera. Pokój na górze jest... Nie pamiętam, ale wciul dużo. Łazienki są dwie na górze, a może i nawet trzy. No i co jeszcze chcę powiedzieć? Pod nami jest piwnica, czyli mogę powiedzieć, że dom stoi na piwnicy. Serio, mówię dosłownie, naprawdę ta piwnica jest ogromna i każdy będzie miał, że tak powiem, swoje pomieszczenie. No cóż, ogród, basen, za oknem jak wyjrzycie, to zobaczycie. Co jeszcze mam tutaj wam powiedzieć? Strych jest też duży, aczkolwiek nie aż tak. Może tak średnio, o, no. Niestety, moi mili, są tutaj pewne zasady. Hunter jest strasznie schludny. Co to znaczy? No, nienawidzi brudu, syfu, więc polecam ogarniać co jakiś czas dom. Hunter powiedział, że 2 razy w tygodniu będziemy sprzątać. Nie dziwne, ten dom jest naprawdę duży, więc będzie co robić. Do czynszu dokładamy się wszyscy, bo Hunter sam zapierdala, by zarobić na ten dom, a jak jesteśmy teraz wszyscy, to wszyscy się dokładamy, no wiadomo. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Czujcie się jak u siebie. A ja mam pytanie, jeżeli ktoś zapragnąłby nagle dzieci, to co wtedy? O.
No, Sara, odpowiedzialność należy do was. Pokoje są, więc dziecko by się zmieściło. Myślę, że Hunter nie ma żadnego do tego problemu. Poza tym mówię, jak mieszkamy tutaj razem, no to nasz wspólny dom to jest, że tak powiem. Także tak, myślę, że z dziećmi na przykład problemu nie będzie. A jakbyśmy chcieli zaprosić pewne panie na przykład, albo jakąś właśnie imprezę taką zrobić z paniami, <laughs> to co wtedy? Spokojnie, już gadałem o tym z Hunterem, jak ty bardzo uwielbiasz robić takie striptease'owe imprezy, także to już też masz załatwione, nawet masz salę, ale w piwnicy. No kurwa, ja chyba pokocham tego twojego Huntera. Na tym tylko jednym. No co? Chyba mam prawo się trochę, że tak powiem, zabawić. Nie mam dziewczyny, no to lecę po kolei. Boże, nie,
Co?
Stary, w razie co, jak nikt nie przyjdzie, to przecież masz strony internetowe. Polecam taką jedną stronę. <laughs> Ale masturbacja i to nie to samo, co seks. Także co jakiś czas będziecie mieli tutaj balety. <laughs> No, niestety. <laughs> Myślałeś o tym, co będzie po tym, jak się zakochasz? Albo jak ta z którejś z dziewczyn się w tobie zakocha? No cóż, o ile już mnie nie kochają. <laughs> Nie, no dobra. A tak serio. <clears throat> No cóż, zakochają się, no to się zakochają. Jeżeli ja nie będę tego odwzajemniał, no to przykro mi bardzo, już więcej nie zaproszę. Aczkolwiek nie wiem. Chociaż nie jestem taki, że wykorzystuję, ale no. No tak, oczywiście. Najlepiej zranić tą dziewczynę, która cię kocha, zapraszając na szybki seks. Nawet mógłbyś, wiesz, że mógłbyś nawet nie wiedzieć, że któryś z nich cię kocha? To i tak jest wykorzystywanie. Możecie się uspokoić? Sara, co cię tak wzięło? Uspokój się. Po prostu nie lubię playboyów. Jest. Sara, please. Nie wiesz, jak to jest. Mam prawo, nie jesteś facetem. Jakbyś była facetem, to to samo byś robiła, co ja. Także no sorry. Nie, bo ja do kobiet podchodzę z szacunkiem, wiesz? Ja nawet jako facet bym podchodziła z szacunkiem. Nie, to nie wolno tak. Jezu, Sara. Hej, uspokójcie się. Sara, on wie, co robi. Czemu ci to tak przeszkadza? Jeśli będzie to panience przeszkadzało, to proszę bardzo, tutaj są drzwi. Może panienka sobie zapamiętać to. Nie jesteśmy razem, więc nie masz prawa mówić mi, co mogę, a czego nie. Tutaj też jest mój dom. Albo i będzie. Podchodzę do kobiet z szacunkiem, nie martw się. Poza tym To one, skoro wybrały, powiedzmy, pracę jako stripteaserki, no to musi być chyba jakiś powód tego, tak? Ej, ej, gołąbki, proszę się uspokoić. Pierwszy dzień i już się kłócą. <laughs> Nie, nie jesteśmy razem. I wiesz co? Nawet dobrze. Chciałam mieć do ciebie jakikolwiek szacunek, ale widzę, że nic z tego. Aczkolwiek zawsze coś zostaje w pamięci. Chyba dalej jesteś na mnie zły, że byłam kiedykolwiek z twoim bratem, co? Nie wspominaj mi tego idioty. Tak, masz rację. Coś w sercu zostaje. <clears throat> Drodzy koledzy, proszę się uspokoić. Pierwszy dzień mamy, halo, wyświętujcie, a nie się kłócicie. Spokojnie, Billy. Jutro wszystko będzie dobrze, pewnie wróci do normy. Chyba że coś zostanie w sercu. Możesz kontynuować. Praktycznie skończyłem, tylko jeszcze teraz przedzielę wam pokoje. Więc tak. Ja pokój oczywiście mam z Hunterem. Varian, jesteś sam. Nicole z Sarą ma pokój. Jordan sam, Iris z Sebastianem oczywiście. Stella z Izą. Rosa z Jackiem oczywiście. Black sam. I chyba tak. Aczkolwiek chłopacy. Czyli Black, Jordan i Varian. Jest pokój trzechosobowy, trzejosobowy, no wiecie, o co mi chodzi. No to możecie tam, jeżeli chcecie. O, z panami będzie ciekawszej. Ja w to wchodzę, a ty, Black? Ja też. Nie lubię siedzieć sam. No. No to wszystko mamy. Okej, a teraz możemy udać się już do tych pokoi. Jestem naprawdę zmęczona. Chwilę zasnę wam tutaj na stojąco. Jasne, oczywiście. No to witajcie w nowym domu.